No, tak jest, moi drodzy. Pięknie. Żeśmy ich tutaj spacyfikowali. No, i to mi się podoba. Dobra, słuchajcie, bierzemy ich do niewoli.
Ready for further orders. We cannot follow this order.
Dobra.
Commander. Ready for orders.
Jakieś awanse się tutaj szykują z tego, co widzę. Weźmy sobie to. No i słuchajcie, uderzmy.
We take this settlement for Rome!
No, słuchajcie, tutaj kompletnie nic nie mają, więc ja myślę, że sobie to stoczymy automatycznie tą bitwę. Dobra, rozwalić ich po prostu i tyle. Koniec z pitoleniem. Możemy ich sobie podporządkować, a ja myślę, że to będzie taka okupacja.
Your next command?
Tak jest. Brełkowie zostali podbici.
We hunger for battle.
Uuu, co my tu możemy ulepszyć ich? Bo tu jest żelazo, moi drodzy. Prawdę mówiąc, 300 wyjdzie nas każdy oddział.
We hunger for battle.
Ale myślę sobie, że warto. Tutaj żeśmy jeden oddział stracili. To jest pytanie tylko czego? Chyba welitów, ale nie jestem pewien. Czy coś tu mogę werbować? Nie. Dobra, to mamy... Weźmy sobie to.
Ready for battle.
Tak więc, tak, tutaj mamy siły okupacyjne gotowe. Ja sobie to sobie zniszczmy. Chociaż... Chwila. Gdzie to było? Warsztat. Miasto Kowal. To trzeba zrobić jak najszybciej. To sobie przekształcimy w coś. Czemu tego nie mogę?
Dobra, to sobie poniszczmy, zaraz coś tu będę kombinował dalej. To bym mógł tutaj, kurde, ładnie wykorzystać, ale na to jeszcze
At your command.
niestety potrzebujemy czasu. Dobra. W takim razie tak, tu mamy tylko tą pomocniczą, więc wy musicie ruszyć aż do
We hunger for battle. My sword is yours. Get that shield up!
trening wojskowy tutaj.
Ready for battle. Ready for orders.
Zapewniaj. Dobra, wy się cofiecie aż tutaj.
Garrison. Commander.
Dobra, teraz tutaj tą armię też możemy sobie całą usprawnić. Lepszy sprzęt wyposażyć ich.
I want hourly patrols. Ready for battle.
Dzięki żelazu. Dobra. Dobra, myślę, że możemy zakończyć turę. Lećmy dalej.
For the glory of Rome.
No, ktoś tam jeszcze awansował. Bardzo ładnie. No słuchajcie, Rzym zaczyna się tutaj ładnie rozrastać. Podbijając tutaj te pomniejsze państewka. Weteran. Dobra, co byśmy tutaj musieli sobie zrobić? Po pierwsze tak, tutaj przydałaby się nam żywność. A tutaj trzeba zadbać nieco o ład publiczny i o romanizację tutejszych ziem.
Ready for orders.
W każdym razie tak, wy się wycofujecie aż, może nie aż do miasta, ale tutaj.
Gathering supplies.
Dobra, wy tu stacjonujcie na razie. Tu chyba jest ogarnięta sytuacja. Tu. Koszty warunku najemników. Seria 6 żarcia nam to weźmie. To strasznie dużo. Rolę wszystkich oddziałów. 12 dodaj do puli. Strapiona ludność. O co chodzi? Tutaj. No w sumie się nie dziwię, bo tutaj spore zmiany nas czekają. To jest prawie 92% kultury celtyckiej. O ile się nie mylę, tak? Nie to. To, tak. Zgadza się. I mamy tutaj zmiany naturę 6% aż. A więc zmiany będą tutaj srogie. Jakie was tutaj czekają? W razie muszę się zresztą tutaj wstrzymać.
We hunger for battle.
Dobra, my tutaj na razie uzupełniamy straty, jak leci.
Commander?
Ktoś tu jeszcze awansował, nasz kolega. Co my tu mamy? Szybkość uzupełnień, koszty utrzymania wszystkich oddziałów, koszty werbunków, fortel, nękanie, nękanie, najazd, najazd. Ja myślę, że weźmiemy sobie to. Dobra, dzięki czemu troszkę żeśmy ograniczyli koszta utrzymania naszej armii. Teraz tak, jak my tu wyglądamy? Nie najgorzej, nie najgorzej. To by też trzeba było tutaj rozbudować, ale na to mnie nie stać. Znaczy stać finansowo tak, tylko nie mogę sobie pozwolić tutaj na to, żeby na to przeznaczać aż tyle hajs, tyle żarcia. To jest kwestia kulturalna, co? Kultura łacińska się tutaj rozszerza dosyć ładnie, ale dosyć powoli. Trzeba byłoby tutaj to zająć, tą Sycylię, bo to jest dla nas dosyć istotne. Teraz tak, dyplomacja, moi drodzy, dyplomacja. Ja jestem tutaj w stanie troszkę zahamować nasze podboje. No ci są tacy umiarkowani wobec nas. Z tymi bym się chciał tutaj w miarę normalnie dogadać.
You are welcome, although my ancestors your goods.
Mamy Recja. Dobra, z kim możemy? Z tymi możemy pohandlować.
You have the ear of my people. Do not. You have spoke.
Okej. A więc jeśli mamy handel z nimi, to znaczy się z nimi dogadamy.
Are you brave or foolish, or just mad?
Jeszcze raz im to zaproponujmy.
Well, speak. You're going.
Nie są zainteresowani, co jest dziwne.
The gods will have me listen to you, but this is fair to my people.
A z tymi żeśmy się też dogadali.
All.
Dobra. Bo słuchajcie, powolutku będę się szykował na wojnę. Na wojnę niełatwą, ponieważ ruszymy sobie na podbój... Na podbój Sycylii. A więc to będzie wymagać od nas wojny z Kartaginą. Ech, to będzie trudna wojna. Pytanie tylko, czy jesteśmy na to gotowi. Szczerze mam nadzieję, że tak. Tylko że ja tu na północy wtedy muszę mieć pewną sytuację. By się nie okazało, że się wpakuję w wojnę na dwa fronty.
At your command.
Bo wtedy to będzie spory problem dla mnie.
Ready for battle.
Dobra, na razie lećmy dalej.
Słuchajcie, wszystko się okaże z czasem. No więc słuchajcie, szykuje nam się wojna punicka. Dobra, pozwoliśmy taran. Umowa handlowa rozwiązana. Naprawdę. Zezwól na adopcję. Dobra, niech będzie. Intryga polityczna. Co tam się dzieje? No, mamy 35%, co jest dla mnie dosyć niezłym wynikiem. Znaczy ja też nie mogę tutaj kontrolować całkowicie władzy, bo wtedy rośnie ilość buntów. Znaczy rośnie możliwość wybuchu wojny domowej i powstania i w ogóle wielu niefajnych rzeczy. Dobra, co byśmy tu potrzebowali teraz? Ja potrzebuję teraz to. Twórca tarcz. Konca oliwa, o. Wytwórnia tarcz. Weźmy sobie tą wytwórnię tarcz na razie. 3 tury. To dosyć szybko powinno nam się zrobić. Tego jeszcze nie mogę. Właśnie.
Ready for orders.
Zbroje. Drugi poziom. Tak, co byśmy tu sobie wybrali? Dobra, w garnizonie mamy dokładnie to samo. Pancerz i pancerza i obrony. To jest lepsza opcja. Natomiast to ten wytwórca tarcz dla naszych oddziałów jest to ewidentnie lepiej. Więc mam nadzieję, że to robimy. Tak. Twórca tarcz, ok. Tutaj 3 tury i to się zrobi. O, dobra.
We hunger for battle.
Teraz tak, wy sobie ruszacie tu, aby uzupełnić ten brakujący jeden oddział, który został rozbity.
Dosyć mocno się zastanawiam, w co by tu pójść, jak tutaj rozwiązać te kilka problemów, które ewidentnie tutaj mamy. Z Królestwo Odrysów. Na razie dosyć niezłe ziemie nam się tutaj trafiały, muszę przyznać. Powiedz, co to są za jacy kolesie tutaj? To ewidentnie rzymska kultura zaczęła panować w tym rejonie. Za naszą sprawą. Bo ja bym na nich ruszył, ale tutaj też musiałbym użyć co najmniej, kurde, uderzenie dwoma legionami tutaj. Będzie ciężko coś z tym wykrzesać. Dobra, na razie lećmy dalej. No słuchajcie, staram się tutaj, kurde, jakoś to ogarnąć. W miarę. Żeby się nie obudzić z ręką w nocniku. Tutaj, kurde, cały czas rośnie potęga Kartaginy. Ja sobie za bardzo na to pozwolić nie mogę. Kartagina jest niebezpieczna. Widzę, że tutaj kolejni Celtowie nie zachce się im wojny ze mną. Oni się już chyba przekonali o tym, że ze mną nie ma za bardzo żartów. Co ja bym tu sobie musiał dodać? A, bo to jest ten koleś, dobra. Weźmy sobie to, bo jak zacząłem ostatnio używać, dosyć fajnie sobie radzą z usuwaniem wrogich agentów i działaczy.
You have further orders?
Więc jak najbardziej jestem za tym, aby właśnie to w ten sposób wykorzystywać. Chyba oddział welitów nam brakuje, tak mi się wydaje. Też jest ich 6. Weźmy sobie może pieski.
Rome needs good fighters.
No, weźmy sobie pieski. Co mi tam? No cechę, raport z budowy, o. Teraz tak. Sobie to rozbudujmy. Weźmy sobie to. Jowisz, moi drodzy. O, poparcie ludności, ożywiona populacja. To jest dobra wiadomość. Wolkowie, frakcja pokonana. Tutaj też zmotywowana ludność.
We hunger for battle.
Więc dosyć fajnie to wszystko się tutaj zaczęło obracać. Tam nasze oddziały są cały czas szkolone. Tu dobra, teraz tak, wy... A, mój kot znowu tutaj zaczyna świrować.
Spróbujemy tych sobie teraz zaatakować. Ja tylko sobie sprawdzę, czy oni tutaj nie mają jakichś sojuszników silnych. Nie, oni są samodzielni, że tak powiem. Za tym idzie, są samotni. Dobra, tu jest Korsyka i Sardynia. Te wyspy trzeba byłoby zająć. Ta Libia mnie kurde lubi. To jest wszystko punickie. O, tutaj inni nomadzi. Jakaś nacja tutaj chyba toczy wojnę właśnie z Kartaginą i z Libią. To jest ciekawe. Dobra, na razie żeśmy tyle podbili. Na razie to niewiele. Chociaż wiecie, jesteśmy jeszcze przed czasami, kiedy Rzym rozpoczął swoją ekspansję. Jakieś 150 lat przed tymi wydarzeniami, przed Juliuszem Cezarem i w ogóle z całymi wojnami, podbojami, ale to już jest chyba okres obecnie chyba wojen punickich, przynajmniej jeśli chodzi o rok. No moi drodzy, powolutku będziemy kończyć na dzisiaj.
A token, perhaps a modest gift of coin, would have my people see you in a new light.
Pakt o nieagresji, ale ja wam nie zapłacę.
They're gone.
No to spadać. No to spadać, bo ja się was nie boję. A za to wy macie się mnie bać. Jakieś cały czas się gdzieś tam naparzają. Natchniona ludność, proszę bardzo. Tu mamy pieseły.
At your command.
Pieseły to dobra rzecz.
On the move. Ready for battle.
Dobra, dwa nasze legiony myślę, że tutaj powinny wystarczyć w walce z wrogiem.
We hunger for battle. We cannot pass here.
Dobra, tutaj to, ale tu mi oczywiście to znowu 6 żarcia weźmie. Tego bym bardzo nie chciał. Dobra, jak tu ten Rzym? Ja bym w końcu chciał ten Rzym rozbudować, ale na razie nie mamy za bardzo punktów rozwoju. Trzeba będzie czekać. Gdzie mamy pieniądze? Mamy prawie 6000 przychodu na turę znowu. A więc spokojnie znowu zacznę się rozglądać za rozbudową floty tym razem. Mamy 3 silne legiony. 3 legiony, które myślę, że powinny dać sobie radę. Chociaż kurde, cały czas cierpię na brak łuczników. To jest dla mnie dosyć bolesne. Ale niestety niezmiernie prawdziwe.
To mi niewiele daje. Tak jak myślałem, słuchajcie, a więc to, gdzie zbudujemy ten... Jak się nazywa? Koszary oddziałów pomocniczych, no to wszystko zależy od tego, w jakiej prowincji my to zbudujemy. Jeśli na przykład zbudujemy sobie to na Krecie, która znajduje się tutaj, to będziemy mieć łuczników kreteńskich, tam będziemy mogli tworzyć. Co dla mnie jest bardzo fajną opcją, bo ja bardzo lubię łuczników, a ci kreteńscy to są chyba jedni z najlepszych. Tak więc, no... Tak więc, słuchajcie, Rzymianie w ten sposób właśnie uczyli się metod walki wszystkich swoich przeciwników.
Ready for battle.
Dobra. Okej, no to lećmy dalej. Lećmy dalej, zobaczmy. Już się tutaj nam z tego wszystkiego wykluje. Słuchajcie, stworzenie silnej floty to jest podstawa jakiejkolwiek ekspansji, jakiejkolwiek nawet myślenia o wojnie z Kartaginą. Oni mi tu cały czas, kurde, się kręcą. Ani trochę mi się nie podoba. Dobra, zapasy amunicji. Mamy to opracowane. Teraz opracujemy sobie to, bo to będzie dobra rzecz. No słuchajcie, te oblężenia też są dosyć istotne. Słuchajcie, Rzymianie mówili, frakcja pokonana Egipt? Naprawdę? Kto podbił Egipt? Kto był na tyle potężny, aby podbić Egipt? Co prawda to jest Egipt... Egipt jak najbardziej grecki, a nie egipski Egipt. Znaczy, brzmi to dziwnie, ale taka jest prawda. By to rozbuduję. Czy tutaj w końcu będzie spokój? Niewolnicy minus 4, różnice kulturowe minus 9.
At your command.
Chyba będę zmuszony tutaj wysłać, no bo może i nie.
Fleet reporting. Ships to port.
Jakby tu skierować naszą flotę, to ja myślę, że to też będzie miało pozytywny wpływ na to, co się tutaj dzieje.
Ready for battle.
Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy. Teraz będę chciał tutaj uderzyć, to zająć, tak więc myślę, że tutaj byśmy sobie to zakończyli na dzisiaj. Rozpoczniemy sobie tą wojnę już podczas następnej sesji mojej. A tymczasem, no cóż, słuchajcie, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.